Drugie śniadanie przy kawie. Witam Państwa ponownie bardzo serdecznie. Żeby z konia spaść, to najpierw trzeba na niego wsiąść, ale proszę się nie obawiać. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób się do tego zabierzemy, czy będziemy sami coś próbowali robić po swojemu, czy oddamy na przykład swoją pociechę w ręce zawodowców. Wówczas nic, zapewniam Państwa, nikomu nie grozi. Oddanie dziecka pod profesjonalną opiekę zawodowych instruktorów jeździectwa to podstawa. Później z tego wszystkiego zrodzi się wspaniała pasja, niejednokrotnie sposób na życie i miłość do zwierząt, które rzeczywiście dają nie tylko dużo satysfakcji, ale pozwalają naszemu organizmowi utrzymać przez wiele lat wspaniałą kondycję fizyczną. A moim i Państwa gościem w studiu jest Agnieszka Sobolewska z klubu jeździeckiego TKKF Hubert, instruktorka jeździectwa. Witam Panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Agnieszko, czy rzeczywiście jest coś takiego, że dzieci i dorośli, którzy do Pani trafiają, na przykład mają obawę przed wsiadaniem na konia?
To jest naturalne. Często jest tak, że człowiek chce jeździć, widać, że mu się to podoba, natomiast ma lęk, bo to jest jednak duże, żywe zwierzę, które ma własny charakter, ma własny pomysł na życie. Także musimy mieć tego świadomość, że to jest nie tylko fajny towarzysz i miły współpracownik, ale także istota, która sama myśli.
A jak przeciwdziałać takiemu lękowi, prawda? Bo taki lęk człowieka ogranicza, prawda? Zupełnie inaczej pracują mięśnie, jeżeli my, no, jakieś mamy ograniczone zaufanie, ale jednak mamy, że damy radę, a jeżeli coś nas sparaliżuje, no wówczas to trudno jest, prawda, prowadzić takie zajęcia.
Przede wszystkim nie zmuszać. Nic na siłę, tak jak i w innych sportach. Jeżeli chodzi o dzieci, to najlepsza jest nauka przez zabawę. Tak samo jak w szkole <laughs> powinno się uczyć przez zabawę, tak samo i na koniach. Także na początku, jeżeli chodzi o dzieci, to nie jest typowa nauka jazdy konnej. Wstań, usiądź, tu przyłóż łydkę, tam zadziałaj ręką. Tylko to jest nauka równowagi, równe ćwiczenia na koniach, dotykanie konia, zabawy z piłką na koniu. No tylko oczywiście zwierzak musi być do tego odpowiednio przystosowany.
Czy małe dzieci powinny rozpoczynać kontakt ze zwierzęciem od mniejszych zwierząt, kucyków na przykład, czy od razu powinny to być takie normalnej wielkości zwierzęta?
Znaczy zdecydowanie zaczynamy od kucyków, no bo musi zwierzak pasować gabarytowo. To dziecko musi na nim usiąść, musi go jakoś objąć tymi swoimi małymi nóżkami. Także zdecydowanie od kucyków. Najlepiej też jak na początku są dwie osoby, jedna osoba kontrolująca zwierzę, druga osoba, która się zajmuje dzieckiem. No i wiadomo, na początki jeździectwa dla dziecka to są tak naprawdę oprowadzanki, czyli się zasadzamy konia na dziecka, dziecko <laughs> na konia, idziemy na jakiś krótki spacer, ewentualnie się z nim bawimy i to wszystko. Takie 15 minut dla 5-6-latka w zupełności wystarczy.
Czy zdarzyło się tak, że Dziecko pierwszy raz przyprowadzone, mające pierwszy raz kontakt ze zwierzęciem, no wręcz nie chciało z takiego kucyka zejść. Powiedziało: mamo, ja to kocham.
To się często zdarza. Chętnie, chętnie tego konia czyszczą, chętnie go głaszczą. I jeszcze jakiś przychodzi moment do zsiadania, to jest to naprawdę trudne, że trzeba się z tym koniem rozstać.
Ale dzieci się chyba mniej boją zwierząt, nawet takich dużych niż dorośli. Czy tak jest?
Tak, zdecydowanie tak. Myślę, że to chodzi też o świadomość, co ten zwierzak może zrobić. Dzieci podchodzą bardziej ufnie, w związku z tym dużo lepiej będzie zachowywał jeździec, który zaczynał jeździć jako dziecko, niż jako dorosła osoba, bo jednak nie ma takiego lęku, takiej obawy przed tym zwierzęciem.
Nie ma tej bariery, tak?
Dokładnie. No i też zachowanie, ułożenie ciała na tym koniu, to wszystko jest dużo bardziej naturalne, a dorosły człowiek za dużo myśli.
No właśnie, a jak dobrać konia?
<laughs>
Konie w rekreacji, które pracują, są specjalnie układane, tak? W jaki sposób? Do pracy z ludźmi, właśnie z ludźmi, którzy nie mają pojęcia o jeździe, którzy popełniają błędy. Właśnie niech Pani opowie, jak to jest w praktyce.
Zawsze jest tak, że koń dobierany jest do człowieka i człowiek do konia. Generalnie im mniej zaawansowany, bywa czasami tak, że po prostu niektórzy ludzie wolą konie bardziej spokojne, inni bardziej nerwowe, także to wszystko zależy od pary.
Ale też charakterem?
Natomiast to jest tak, że wiadomo, młody koń jak przychodzi do stajni, najpierw jest jeżdżony przez osoby bardziej zaawansowane. Do momentu, aż nie będzie się na tyle słuchał, że właśnie może wsiąść osoba bardziej, mniej zaawansowana, aż w końcu początkująca. Dla osób początkujących najlepsze są konie właśnie doświadczone, starsze i spokojne, które właśnie, no wiadomo, każdy się może spłoszyć, ale jakaś zwykła piłka czy zwykły dźwięk nie przestraszy nam tego konia i nie pobiegnie nam z dzieckiem na drugi koniec placu.
Jak ważne jest ubranie i czy rzeczywiście już w początkowej fazie nauki jeździectwa powinniśmy być tak pięknie ubrani od stóp do głów, jak Pani tutaj widzę bryczesy białe, eleganckie buty jeździeckie. Właśnie coś powiedzmy o tym ubiorze.
Znaczy tak, jak już się zdecydujemy na uprawianie jeździectwa, to taki strój jest jak najbardziej najlepszy, właściwy i takim nam będzie wygodniej. Natomiast na sam początek zwykłe dresy, leginsy, coś w czym będzie...
Ale one są przecież śliskie, ślizgają się na skórze, prawda?
Są śliskie,
Ślizgają się w siodle.
tak, ale to nie tylko chodzi o rodzaj materiału. Jeżeli siedzimy na koniu, nasz ciężar oddziałuje na siodło, tak, że tak strasznie się nie będziemy ślizgać, natomiast one są elastyczne, więc nie będą nam krępowały ruchów. Także nie polecam jeansów i żadnych...
Tak, pamiętam, ważne właśnie, żeby nie zakładać jeansów, bo mają bardzo tutaj mocne szwy i to potem po prostu w nogę się wrzyna bez litości.
Tak, szwy na wewnętrznej... Tak, no szwy na wewnętrznej krawędzi spodni nie są wskazane, ponieważ tą częścią nogi właśnie dotykamy do konia.
A jak właśnie z obuwiem, bo kiedyś jeżdżono w takich typowych oficerkach skórzanych, przyzwoicie zrobionych. Ostatnio widzę oferta sklepów to takie gumowe buty. Czy to rzeczywiście jest dobre rozwiązanie?
Na złą pogodę <laughs> i na przejście przez ubłocony plac jak najbardziej. Te gumowe buty, podobnie jak skórzane sztyblety, one Spełniają jako tako swoje zadanie. Ważne jest, żeby ten but chronił nogę, żeby on nie był za miękki, także nie mogą być żadne tenisówki, balerinki, bo czasami ludzie też przychodzą w takich obuwiu i chcą wsiąść na konia. Przede wszystkim muszą mieć dosyć stabilną podeszwę i mały obcas, tak żeby ta noga się nie zakleszczyła w strzemieniu. No i na tyle muszą chronić nogę, że jak koń nadepnie, to nam tych palców od razu nie zgniecie.
W jaki sposób zachować maksimum bezpieczeństwa, żeby nic się nie wydarzyło podczas nauki jazdy na koniu? Co musimy wiedzieć?
Przede wszystkim, nie dość, że musimy, przede wszystkim musimy wiedzieć, jak się zachować przy koniu. Czyli nie wolno wykonywać żadnych gwałtownych ruchów. Trzeba obserwować, co się dzieje, patrzeć na reakcję zwierzęcia, na to, jak kładzie uszy, czy one są postawione, czy raczej je kładzie i widać, że będzie chciał się od nas odgonić. Patrzeć, jak się zachowują inne konie i osoby w otoczeniu, czy jest nerwowa atmosfera, czy raczej wszystko zachowuje się spokojnie. Jeżeli chodzi o samo jeździectwo, to przede wszystkim kask. To jest najważniejsze, bo on będzie chronił naszą głowę i najlepiej, żeby to były już nie toczek, jak było kiedyś, na gumkę, tylko kask z porządnym zatestem, z trzypunktowym zapięciem, który będzie naszą głowę chronił.
Właśnie, może pokażmy to zapięcie, bo to jest dość istotna sprawa.
Mhm. Ono musi być, no nie gumka na pewno, to musi się dokładnie trzymać pod brodą, żeby ten kask stabilnie na głowie leżał. Jeżeli chodzi o dzieci, to też w ofercie sklepów są kamizelki jeździeckie, chroniące plecy, chroniące kości.
No właśnie, to taka nowość, prawda?
To jest nowość. U nas to powoli wchodzi, natomiast we Francji na zawodach leci to jest obowiązkowe i w ogóle nie ma takiej opcji, że dziecko wsiądzie na konia bez takiej kamizelki. Są zwolennicy, są przeciwnicy. Na pewno dla małych dzieci, czy też troszkę już większych, na pewno na wyjazdy w teren do nauki skoków taka kamizelka jest wskazana. Do jazdy na lonży to zależy. No wiadomo, że wtedy tego konia my w jakiś sposób prowadzimy i staramy się zapewnić to bezpieczeństwo dziecku i raczej <laughs> nic się nie powinno wydarzyć, ale wiadomo, są różne sytuacje. Taka kamizelka,
Gdzie szukać właśnie takich akcesoriów jeździeckich? Czy są sklepy gorsze, lepsze? Bo w tej chwili oferta na rynku też jest dość, dość bogata. Czym mamy się właśnie kierować przy wyborze takich akcesoriów?
na pewno jeżeli to jest nasz początek przygody z jeździectwem, to udać się do profesjonalnych sklepów jeździeckich. W Warszawie i w innych miastach jest ich kilka. Tam obsługa najczęściej też zajmuje się końmi, sama jeździ i będzie potrafiła nam doradzić. Jaki wybrać kask, jak kamizelkę, żeby ona dobrze leżała i żeby to wszystko spełniało swoją funkcję. W tych wszystkich większych sklepach ogólnosportowych też są takie rzeczy, nie zawsze gorszej jakości, natomiast no, tam nie zawsze jest niestety profesjonalna obsługa i tam nam nie doradzą.
Powróćmy jeszcze może do samego sportu, jakim jest jeździectwo. Czy chętniej uczestniczą w zajęciach dziewczyny czy chłopcy? Z Pani doświadczenia jak to wynika?
Zdecydowanie jest więcej dziewczyn. <laughs> Bo myślę, że
Zawsze mi się wydawało, że jeździectwo to jest, prawda, łaństwo, to są bardziej interesujące sprawy dla chłopców.
to jest łaństwo, jest tak zwane, działają ochotnicze pułki kawalerii, nawet w mojej stajni też taki pułk działa. I tam rzeczywiście chłopcy przychodzą, bo no, to jest fajne, być takim żołnierzem, prawda? Spróbować się pobawić szablą, spróbować lancą, jakieś tam kółka zebrać, jeździć w szykach i to wszystko ich ciekawi. Natomiast jeśli chodzi o mniejsze dzieci, to rzeczywiście dziewczynki, no bo to jest zwierzątko. Tak samo jak pies, jak kot, myślę, że to jest taka trochę przytulanka i kontakt ze zwierzęciem. Taki ich mały przyjaciel.
Właśnie widzimy na ekranie w tej chwili piękne zwierzęta. To są konie pochodzące właśnie ze stajni Hubert.
Tak, to jest akurat na zdjęciu klacz Pantera w ogłowiu kawaleryjskim. Przed paradą chyba z 11, nie, za ładna pogoda, z 3 maja. <laughs> Musiało być, ponieważ nasze konie też uczestniczą w takich zajęciach. No i widać ich specjalne ogłowie kawaleryjskie z kantarem, z munsztukiem. O, tam z tyłu kolejny koń.
No, ubranie takiego konia to też jest nie lada wyzwanie. Myślę, że to jest kilka lekcji, zanim, prawda, osoba początkująca w ogóle zrozumie, co, jak działa właśnie. A jak to działa? Często spotykam się z czymś takim, że ludzie, którzy dopiero zaczynają na siłę za te wędzidła tam ciągną tego konia, on zamiast iść do przodu hamuje, prawda?
Hamuj. Znaczy u nas jest tak, że generalnie osobę początkującą wprowadzamy w ten świat jeździecki od teorii. Także taka pierwsza jazda to jest tak naprawdę większość zajęć teoretycznych w boksie. Także zanim tak będziemy skakać jak tam i wyżej.
O, to ile godzin trzeba na padoku spędzić?
No tak, to kilka lat.
<laughs> Kilka lat.
<laughs> Kilka lat. Także na początku jest właśnie teoria, jak zachować się w boksie, jak tego konia wyczyścić, jak tego konia ubrać i dopiero potem uczymy dopiero wsiadania i krok po kroku, jak ruszyć, jak zatrzymać, jak skręcić. No i potem już wchodzą powoli wyższe chody. Zaczynamy od jazdy na lonży, czyli na takim sznurku, gdzie instruktor stoi w środku i koń chodzi dookoła pod kontrolą instruktora i wtedy jeździec może się skupić już tylko i wyłącznie na swoim ciele. No i potem dochodzą zakręty, dochodzi jazda samodzielna, na początku za innym koniem, wiadomo, łatwiej jest, jeżeli koń podąża za innym, tak, a dopiero potem już wprowadzamy jazdę samodzielną.
Idą w szeregu, tak. No a teren, jazda w terenie, czy jest w ogóle możliwa tutaj u Państwa?
U nas niestety nie, bo nie ma takich możliwości. Mamy teren, jesteśmy w środku miasta, także niestety.
No właśnie, gdzie jest lokalizacja klubu?
Nad Jeziorkiem Czerniakowskim, także Sadyba, Siekierki. Bardzo serdecznie zapraszamy na miłe spędzenie weekendu. Statkowskiego 52. No także z racji tego, że to jest miasto, nie ma terenów, natomiast wjeżdżamy na obozy jeździeckie do Puszczy Piskiej, no i tam już wyjeżdżamy w teren.
Powiedzmy może jeszcze, z jakimi kosztami łączy się nauka jazdy na koniu? To znaczy, ile kosztuje lekcja indywidualna z instruktorem dla dzieci, ile trwa, ile dla dorosłych?
Standardowo to jest godzina jazdy konnej, czyli 60 minut, dla dzieci może być skrócona do pół godziny.
I ceny są różne, wahają się od mniej więcej 40-50 zł, jeżeli chodzi o zajęcia w takiej dużej grupie kilkuosobowej, ale to niestety już nie dla osób początkujących. Jeżeli chodzi o jazdy indywidualne, no to cena w zależności od tego, czy to jest pół godziny, czy to jest godzina, czy to jest jazda na płasko, czy skokowa, to w granicach od 50 do 100 zł.
A godzina na podoku dla jeźdźca, który już sobie radzi, który chciałby po prostu rekreacyjnie sobie pojeździć, ile kosztuje?
Od 40 zł w większej grupie do 60 w mniejszej, przez 80 jazda indywidualna.
Czy trzeba się jakoś wcześniej zapisać?
Tak, to jest tak, że na ostatnią chwilę niestety nic nie może być zrobione, ponieważ konie też mogą wyjść określoną ilość godzin. My mamy określony zorganizowany czas, także najlepiej zadzwonić kilka dni wcześniej, jak nie tydzień wcześniej na taką jazdę się umówić.
A pod jaki numer telefonu czy adres internetowy, gdzie możemy znaleźć te niezbędne informacje?
Wszystkie informacje możemy znaleźć na stronie internetowej www.tkkfhubert.pl, a także pod numerem stacjonarnym 842 15 10.
842 15 10. Zdaje się, że coś w nadchodzący weekend również się będzie w stajni Hubert odbywało. Co to będzie?
To będzie kolejna rocznica Święta Kawalerii. U nas działa trzeci pułk szwoleżerów mazowieckich imienia pułkownika Kozioturskiego. I w najbliższą sobotę będą związane z tym uroczystości. Zacznie się od mszy o 11 w kościele najbliższym. Natomiast od 14:30 zapraszamy na teren ogniska na pokaz. Będzie władanie lancą, będzie władanie szablą, będzie jazda w szykach, skoki synchroniczne, skoki przez ogień, potem oczywiście ognisko kawaleryjskie, także wszystkich chętnych serdecznie zapraszamy.
Ile taki pułk liczy? Bo to już są świetni jeźdźcy, tak? Ludzie, dla których jazda konna to nie jest żadna tajemnica. Ile taki pułk liczy osób, tak? Bo to są i stroje jakieś historyczne.
Znaczy to jest tak, że zaawansowani owszem jeżdżą, natomiast osoba ucząca się też może uczestniczyć w takich zajęciach. Oni oczywiście w pokazach jeszcze udziału nie biorą, ale już się uczą jeździć w szykach, już się uczą tymi różnymi ich akcesoriami władać. U nas działa, jako żebym się nie pomyliła, ale myślę, że tak ze 20 osób co najmniej.
Właśnie ile w klubie w ogóle osób w tej chwili jeździ aktualnie?
Oj, trudno powiedzieć, jeżeli chodzi o liczebność samych klubowiczów i klubu, to jest około tam 40 osób, natomiast cała masa od rana do wieczora osób się przewija, myślę, że z 50 co najmniej w ciągu dnia.
Dziękuję serdecznie za wizytę w studiu, a Państwa w sobotę zapraszam do klubu Hubert na wspaniałe występy kawaleryjskie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.